Wiadomości Michał Pacześniak. Ponad setka niepełnosprawnych osób z okolic Pruszcza Gdańskiego od wczoraj ma do swojej dyspozycji odbudowany i kompleksowo wyposażony ośrodek rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczy. Powstał on w kompleksie budynków wokół XIX-wiecznej wozowni dawnego majątku Rusocin. Mamy wspaniale wyposażone sale, mówi Małgorzata Całka-Bałabuch, dyrektor ośrodka.
Oprócz takich sal bardzo kreatywnych, jak sala rehabilitacyjna, sala doświadczenia świata, kuchnia dydaktyczna, sala taka multimedialna, mamy po prostu sale zajęciowe. Tworzymy je pod kątem naszych potrzeb, czyli jako sale edukacyjne. Warsztaty terapii mają swoje pracownie, pracownię gospodarczą, technik różnych, pracownię witrażową.
Cieszymy się my, nasi podopieczni, a także ich rodzice, dodaje.
Niejedna mama naprawdę uroniła łzę, widząc, że wreszcie jej dziecko znalazło takie miejsce, które jest reprezentacyjnym miejscem w mieście i nie musi się nikt wstydzić, że jego dziecko chodzi do jakiejś byle jakiej szkoły czy placówki.
Radości podczas wczorajszego uroczystego otwarcia ośrodka nie ukrywał burmistrz Pruszcza Gdańskiego Janusz Wróbel.
Jestem szczęśliwy, że udało się doprowadzić do końca, że zbudowaliśmy coś, co posłuży tym najsłabszym, tym, którzy bez naszej pomocy, bez pomocy rodziców, ale też osób zewnętrznych, terapeutów, nie daliby sobie rady. To jest piękna rzecz.
Koszt ośrodka, który powstał w Pruszczu Gdańskim, to 6,5 miliona złotych, 75% z tej kwoty zostało pokryte ze środków Unii Europejskiej.